Hej, hej, szczęść Boże, witam Was serdecznie w niedzielę, święto Ofiarowania Pańskiego. I mam tym samym pytanie, takie rodzi się, co, co może człowiek dać Bogu? I co Wy ofiarujecie Panu Bogu? Dzisiaj w Ewangelii czytamy o tym, że Pan Jezus został ofiarowany w świątyni. Było to zgodne z prawem Izraela, które nakazywało wszystko, co pierworodne płci męskiej, złożyć Bogu w ofierze albo to wykupić. I dlatego Maryja i Józef zanieśli także i Jezusa do świątyni, aby go ofiarować. A co my ofiarujemy Panu Bogu? Co my możemy Mu złożyć? No, jest to pytanie dosyć trudne, na które trzeba sobie odpowiedzieć. Co ja daję Bogu? Bogu należy się to, co najlepsze. Bogu należy się to, co najwartościowsze. Bogu należy się to, co najpiękniejsze, bo w końcu On jest Bogiem. I co my Mu dajemy? Czy dajemy Mu ofiarę z naszego czasu? Poświęcamy czas na modlitwę, na to spotkanie z Nim? Czy dajemy Mu nasze serce? A ostatecznie najpiękniejszy dar, jaki możemy złożyć Panu Bogu, to jest sam Jezus Chrystus, którego my też możemy dać Bogu w ofierze, a dajemy Go na każdej mszy świętej. I tu pytanie, jak często uczestniczymy w tym cudzie? Zapraszam Was do uczestniczenia w Eucharystii, aby złożyć Bogu ofiarę, złożyć Bogu Jezusa Chrystusa, najdoskonalszą ofiarę, jaką możemy Mu dać. Po to się gromadzimy w niedzielę w Kościele. Zachęcam Was dziś szczególnie też i do modlitwy za tych, którzy całe swoje życie złożyli Panu Bogu ofierze, czyli za siostry, osoby konsekrowane, ale także i mężczyzn, aby Pan Bóg umocnił ich, aby dodał im łask do wypełnienia tych ślubów, które złożyli kilka, czy kilkanaście, czy kilkadziesiąt lat temu, aby w tym trwali. To oni nas niosą każdego dnia, oni się modlą za nas każdego dnia, dlatego my szczególnie dziś pamiętajmy o nich. Jeżeli chodzi o Wasze prace, które miałem wczoraj wrzucić, no niestety tak wyszło, że nie da rady, wrzucę je jutro. Zachęcam Was do polubienia fanpage'u ArkaKanarka, który powstał wczoraj wieczorem na Facebooku. Tam jutro wrzucę te Wasze prace. Też niektórzy prosili, żeby jeszcze trochę przedłużyć ten termin, bo też pracują. Dlatego jutro o godzinie powiedzmy czternastej wrzucę te prace, te, które zostaną nasłane. Jeszcze będzie można je przysyłać, ale najlepiej, bo jakbyście do jutra je wysłali. Tradycyjnie klikamy lajki, suby, udostępniamy. Pozdrowienia, miłej niedzieli z Bogiem.